Dzień dobry, dzień dobry, mam na imię Emilia, wy jesteście na kanale Ciąża Oporna, Dinozaur Niepłodności, a to jest kolejny odcinek z cyklu Odczarowana Ciąża Oporna. I dzisiaj porozmawiamy o planie mojego porodu i o torbie do szpitala, ale tej mamusiowej. Także jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie Was zapraszam, zostańcie ze mną. Moi drodzy, ze względu na to, że um, rodzimy w szpitalu oddalonym 300 km od domu, ja tych rzeczy musiałam zabrać troszeczkę więcej. Gdybyśmy rodzili tutaj w moim szpitalu, notabene, w którym pracuję, na pewno te pakunki byłyby dużo uboższe, ze względu chociażby na bliskość domu. E, musimy być przygotowani. Em, ze względu na wyjazd, na różne ewentualności. Po pierwsze odległość od domu, po drugie jest to sezon zimowy i niewykluczone, że na przykład po porodzie będziemy musieli zostać chwilę dłużej w Akureyri, ponieważ warunki pogodowe nie będą nam umożliwiać podróży. Także tych rzeczy jest troszeczkę więcej niż powinnam tutaj spakować do szpitala. Pierwsza sprawa jest taka, w szpitalu na Islandii z reguły na oddziałach położniczych jest dostępna jakby cała wyprawka potrzebna dla mamy i dziecka. Więc tak naprawdę, jeżeli czegoś zapomnicie, jeżeli czegoś nie weźmiecie z domu, to możecie liczyć na to, że w szpitalu. Możecie skorzystać z tego, co jest. Czyli wszelkiego rodzaju podkłady poporodowe, wkładki laktacyjne, pieluchy dla dziecka, wszystko wszystko jest. Oczywiście lepiej jest zabrać swoje, i ja też tak zrobiłam. Zabrałam zarówno podkłady poporodowe, jak i majtki poporodowe. Tak żeby czuć się, nazwijmy to bezpieczniej ze swoim całym arsenałem, myślę, że nie ma tutaj wielkiej różnicy, jeżeli chodzi o firmy. Trudno jest mi się w tym momencie wypowiadać na ten temat, jeżeli chodzi o jakość, o chłonność i etc. Ponieważ no, siłą rzeczy jeszcze tego nie przetestowałam. Zamówiłam z różnych firm, więc jak przetestuję, to Wam. Dam znać. E, także tutaj, jeżeli chodzi o takie higieniczne sprawy, no to oczywiście najpotrzebniejsze kosmetyki, czyli e, jakieś naturalne mydło. Również e, zakupiłam e, piankę, która m, jest do higieny e, rany poporodowej. E, Czyli, jeżeli dochodzi do pęknięcia czy nacięcia krocza, taką piankę kupiłam. Tutaj gdzieś wrzucę Wam zdjęcie. I myślę, że z takich rzeczy to już wszystko. Oczywiście zabrałam lanolinę do pielęgnacji brodawek podczas karmienia. Wiadomo, że te początki bywają trudne. I to są takie rzeczy, które. Trafiły do mojej torby. Nie chcę zabierać za dużo, bo z tego co słyszałam, faktycznie w szpitalach jest wszystko, co jest konieczne, i więcej rzeczy się po prostu nie przydaje. Szkoda to wozić w tej z powrotem. Co jest jeszcze bardzo istotne, i wiem, że się przydaje, na Islandii panuje taka zasada, że nie wypisuje się kobiety po porodzie do domu przed pierwszym wypróżnieniem po porodzie. Z tym bywa różnie, jak wiecie. Albo nie wiecie, no jest to dość bywa traumatyczne przeżycie, dlatego ja wzięłam sobie ze sobą Dupalak, o którym Wam już wspominałam. Jest to bardzo łagodny lek, który pomaga. W wypróżnieniach i można go stosować zarówno w ciąży jak i podczas karmienia piersią. Oczywiście do torby trafiły również e, ciepłe skarpety, e, zarówno podczas porodu jak i po porodzie. Kobieta jest poddana tak ogromnemu działaniu e, hormonalnemu, że te odczucia termiczne bywają różne. Dlatego ciepłe, wełniane skarpety, e, mo, zresztą moje ulubione. Te takie, wiecie, podkocykowe trafiły do torby. Warto o tym pamiętać, bo nie każdy wie o tym, że, że takie sytuacje mogą wystąpić. Co jest jeszcze istotne, a o czym się zapomina, balsam do ust. Podczas akcji porodowej bardzo wysychają usta, i dobrze jest mieć coś, żeby te usta nawilżyć. Generalnie no niewiele osób o tym myśli już podczas samego porodu, niewiele kobiet o tym myśli, ale nasza Dula Paulina powiedziała, żeby ten balsam był, żeby mój mąż wiedział, gdzie jest, tak, żeby sam z siebie mógł zaproponować, bo no ja mogę nie być w stanie o tym pomyśleć, a to bardzo pomaga i tak naprawdę podczas samego porodu może się nie odczuwa tego dyskomfortu, ale po porodzie te popękane usta, które nie są nawilżane, mogą być uciążliwe. Teraz przechodzimy do tematu koszul porodowych, poporodowych do karmienia. Ja zdecydowałam się na większość koszul z Firmy Dr. Nap i jestem zachwycona jakością, jestem zachwycona wykonaniem, fasonem, krojem naprawdę rewelacja. Zamówiłam również koszulę z innej firmy, z Allegro. Nie pamiętam już jaka to była firma, czy to jakaś konkretna, czy randomowa, ale generalnie oczywiście wrzucę Wam linki niżej. Wrzucę Wam tutaj gdzieś zaraz zdjęcia tych koszul. Możecie zobaczyć jedną z takich koszul do karmienia w poprzednim filmie tej serii. Fakt, podczas montowania dopiero zauważyłam, że u mnie na biustie ona się rozchodzi lekko, ale no trudno. Ja po prostu mam duży biust i no, to jest odwieczny problem, jeżeli chodzi o dobranie rozmiaru. Ja zamówiłam te koszule. Będąc w połowie ciąży, więc nie wiedziałam tak naprawdę, ile przytyję, nie wiedziałam tak naprawdę, jak będę wyglądać pod koniec ciąży. Nie przytyłam dużo, więc tak naprawdę obawiam się, że mogą być troszeczkę przedłuże, ale to są tak fajne kroje, że nawet ten zbyt duży rozmiar nie będzie wyglądał na mnie źle i na pewno będę je używać po porodzie. Do karmienia. Mam jedną koszulę bordową, którą sobie przeznaczyłam do porodu. Nie wiem, jakoś tak mi się skojarzyła z porodem, i zobaczymy w ogóle, jak to wszystko wyjdzie. Jak na razie to jest wszystko kwestia jakichś tam planów i mrzonek. I zaraz do tego planu dojdziemy, bo chciałabym tutaj poruszyć też temat planu porodu, więc. Osoby ciekawe za chwilkę o tym opowiem, ale chciałam tu jeszcze poruszyć jedną kwestię odnośnie pakowania. Kochani, na Islandii pakując torbę do szpitala, musimy pomyśleć również o tacie. Tutaj tatuś normalnie jest na oddziale razem z mamą i z dzieckiem. Nie jest tak, jak w Polsce, że może być podczas porodu i po porodzie, ale na noc wraca do domu. Tutaj na sali poporodowej normalnie tato nocuje w szpitalu. Dlatego, pakując nas do szpitala, musiałam również pomyśleć o bieliźnie, kosmetykach i ubraniu dla mojego męża. Także jest to. Taka różnica, jeżeli chodzi o pakowanie torby do szpitala. Dobra, a teraz przejdziemy właśnie do tematu planu porodu. Ja o planie porodu myślałam już jakiś czas temu. Trochę mnie przerażał jakby fakt, że muszę go napisać po islandzku, mimo tego, że ja generalnie porozumiewam się po islandzku i to nie jest jakiś tam dla mnie problem, żeby. Rozmawiać, pisać i czytać, ale jeżeli chodzi o plan porodu, to tutaj wchodzą już w grę pojęcia branżowe, że tak powiem. Mimo tego, że ja pracuję w szpitalu, no to, że tak powiem, z tematami porodów zbyt wiele wspólnego do tej pory nie miałam. Bardzo dużo pomogła mi w tym. Nasza dula Paulina, która mi wysłała wprawdzie po angielsku, ale jakby tłumaczenie z angielskiego na islandzki jest troszeczkę bliższe ideałowi. Z polskiego na islandzki wychodzą czasami głupoty, dlatego w tym pisaniu planu porodu było to dla mnie bardzo duże ułatwienie. Eee, również e, lista pojęć medycznych e, po polsku, angielsku, przetłumaczona przeze mnie na islandzki, e, w tym e, jakby usystematyzowaniu wszystkiego, była dla mnie mega pomocna. E, my wydrukowaliśmy e, sobie e, dwa plany porodu i po polsku, i po islandzku. Po polsku dla mojego męża, e, ponieważ. E, Uważam, że jest to bardzo rozsądne, żeby partner miał wgląd w to, jakie życzenia ma kobieta. Ja ten plan porodu zaraz Wam przeczytam. Napisałam go jakby w dwóch formach: w formie od nas dla położnej i w formie ode mnie dla położnej, czego ja oczekuję i czego my oczekujemy. Z tego co wiem, położne bardzo cenią sobie, E, takie plany porodu, ze względu na to, że A, są e, świadome tego, w jaki sposób kobieta jest przygotowana do porodu, w jaki sposób partner jest przygotowany do porodu, e, i też e, no, ułatwia to po prostu komunikację e, na różnych etapach tego porodu. E, druga sprawa jest taka, e, są w nim zawarte jasne sygnały, e, czego kobieta czy para sobie nie życzy. A co na czym bardzo, bardzo zależy. I teraz najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o plan porodu, zanim go Wam przeczytam. Moi drodzy, plan porodu to jest taka może troszeczkę niefortunna nazwa, bo poród rządzi się swoimi prawami i tam wszystko może pójść na opak. Plan porodu to wydaje mi się, że powinna być raczej lista. Życzeń, chociaż też nie jest to zbyt dobra nazwa. W planie porodu piszemy nasze oczekiwania. To, jakbyśmy chcieli, żeby to wyglądało. I warto jest też zaznaczyć w takim planie, że jesteście świadomi tego, że może pójść po prostu troszeczkę inaczej. O ile jeżeli zażyczycie sobie, żeby nie było na sali nie wiem, muzyki relaksacyjnej, no to jej po prostu nie będzie. Bo jakby to jest tylko i wyłącznie wasze życzenie i to nie wpływa na przebieg porodu. Jeżeli zażyczycie sobie, że nie chcecie dostawać podczas porodu, kobiety nie chcą dostawać w znieczulenia w formie opiatów, czyli pochodnych morfiny, nie dostaniecie po prostu tego. Ale jeżeli zażyczycie sobie poród w wodzie, a ten poród nie będzie mógł się odbyć w wodzie ze względu na e, jakieś e, komplikacje i to, co wystąpi podczas porodu, no to choćby się, choćbyście na głowie stanęły, to po prostu tego się nie da zrobić. I warto jest mieć tego świadomość. Dobra, biorę plan porodu i zaraz Wam przeczytam, jak to wygląda u nas. Ja wam e, tutaj oczywiście wrzucę e, ten plan porodu, jak on wygląda. Wrzucę też jego po islandzku, może dla niektórych osób będzie to pomocne w pisaniu takiego planu, jeżeli mieszkacie na Islandii. To jest generalnie prawie, że tłumaczenie jeden do jednego, więc spokojnie to, co po polsku, to jest i po islandzku. Nie będę tutaj jakby się specjalnie jeszcze dodatkowo produkować po islandzku. Na planie porodu piszemy, że to jest plan porodu, piszemy. E, swoje dane, dane partnera. Ja też tutaj wypisałam numery ewidencyjne islandzkie, tak żeby to było jasne i przejrzyste. E, I zaczęłam w ten sposób. Cieszymy się, że powitamy nasze pierwsze wyczekane dziecko pod Waszą opieką. Walczyliśmy e, o to 8,5 roku. Nasza ciąża jest wynikiem zapłodnienia in vitro. Zdajemy sobie sprawę, że nie możemy w 100% zaplanować tego, jak przebiegnie poród. Mamy jednak pewne wyobrażenia i sugestie, jak chcielibyśmy powitać naszą córkę na świecie. Chcielibyśmy być również informowani na bieżąco, jeśli koniecznie będą, konieczne będą zmiany w planie porodu. Zależy nam na porodzie naturalnym, ale jeśli stan zdrowia Emilii oraz naszej córki będzie zagrożony, zdajemy się na decyzję lekarzy o interwencji cesarskiego cięcia. Chcielibyśmy, aby po porodzie pępowina została odcięta dopiero, gdy przestanie tętnić. Oraz możliwości jak najdłuższego kontaktu skóra do skóry i karmieniu pierś. I to jest jakby akapit, który jest od nas do położnej, w którym zwracamy się, jakie są nasze wspólne wyobrażenia. Tutaj jest też bardzo ważna sprawa, o czym wspominała właśnie nasza Dula Paulina. Tutaj Wam gdzieś wrzucę linka do strony Pauliny. Jeżeli jesteście jeżeli dotknęła was jakakolwiek przemoc w sferze seksualnej, bądź czujecie bardzo duży dyskomfort związany z badaniami, ginekologicznymi. I jest to dla was trudne do przejścia, albo na przykład jest dla was trudne do przejścia, żeby to był mężczyzna. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że wiele kobiet ma takie opory. Bardzo ważne jest to, żeby zawrzeć to w takim planie porodu, żeby uprzedzić personel o tym, że to jest dla was sprawa niekomfortowa. Pamiętajcie, że poród to jest wasz czas, to jest czas, który y, powinnyście zapamiętać. Y, w miarę komfortowo. Ja wiem, że nie będzie to, nie będą to fajerwerki, bo boli, bo yy, no różne rzeczy się przetrafiają podczas porodu, ale warto jest zaznaczyć yy, to, że yy, co może Wam sprawiać dyskomfort. Yy. Są osoby, dla których na przykład bardzo ważne jest to, żeby w tle właśnie leciała muzyka relaksacyjna, żeby zostały użyte olejki eteryczne podczas porodu, nie wiem, konkretna pozycja, konkretny... Utwór, żeby leciał. To są wszystko wasze życzenia, które powinny zostać spełnione, jeśli będą ku temu warunki. Ja akurat nie czuję zupełnie tego tematu, i dla mnie to jest zupełnie jakby odrealnione. Nie, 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 nie potrzebuję czegoś takiego, ale wiem, że dużo kobiet mm, chciałoby przeżyć ten poród w takiej atmosferze. Wiecie, wyciszenia, relaksu. Ja chętniej puściłabym sobie lambadę albo jakieś hiszpańskie rytmy. Mnie to bardziej nakręca do działania, mnie to bardziej relaksuje. Ale ja sobie w ogóle temat muzyki daruję podczas porodu. No chyba, że mi się nagle coś odmieni, to już powiedziałam mojemu mężowi, że ma mieć w gotowości jakieś latynoskie rytmy. No. Dobra, wracamy do tematu planu. I tutaj teraz, co ja Kieruję do położnej jako jakby główna zainteresowana. Chciałabym wykorzystać naturalne metody łagodzenia bólu, czyli masaż, okłady, zimno ciepło, gaz rozweselający, prysznic i tym podobne. Chciałabym także, aby światło na sali było przyciemnione i to ma stricte związek z wydzielaniem hormonów podczas porodu, jeżeli światło jest przyciemnione, oksytocyna uwalnia się szybciej i lepiej. Jeśli jest dostępny na sali porodowej TENS, chętnie spróbuję tej metody. TENS jest to metoda elektrostymulacji, która potrafi uśmierzać ból, potrafi też poród przyspieszać. Odsyłam Was do literatury, że tak powiem. Jeśli jednak w trakcie porodu zmienię zdanie i poproszę o znieczulenie, to wyrażam zgodę tylko na znieczulenie oponowe Proszę nie proponować mi dolarganu. Dolargan jest właśnie pochodną morfiny, czyli leków opiatowych, których ja chciałabym bardzo uniknąć. Bardzo zależy mi na aktywnym wsparciu położnej, chciałabym, aby podpowiadała mi pozycję, a także zachęcała partnera do aktywnego wsparcia. Jeśli zaistnieje konieczność podania mikroplówki lub monitorowania stanu dziecka, chciałabym zachować możliwość poruszania się i przyjmowania dowolnej pozycji. W drugim okresie porodu chciałabym wypróbować, yy, móc wypróbować krzesło porodowe, jeżeli będzie dostępne. Zależy mi na urodzeniu w pozycji wertykalnej, a także ochronie krocza. Nie zależy mi na szybkim ważeniu i mierzeniu dziecka. Ważniejszy jest dla mnie kontakt skóra do skóry zaraz po porodzie. Proszę także nie przecinać pompę powinny zaraz po urodzeniu. Chcemy, aby mąż ją przeciął dopiero, kiedy przestanie tętnić. Wiem, że o tym było już, ale to jest dla nas bardzo, bardzo istotne. Zaraz Wam powiem dlaczego. Bardzo poproszę również o wsparcie w karmieniu piersią. Dlaczego bardzo nam zależy na tym e, przecięciu pępowiny? E, zależy nam dlatego, że e, w krwi pępowinowej są komórki macierzyste. Jeżeli odetniemy zbyt szybko pępowinę, no to marnujemy to, co jest najważniejsze, najlepsze dla dziecka. E, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, e, z tego, co nam wspominała e, Paulina, e, jeżeli zbyt szybko się przecina pępowinę, to jakby Pierwszy kontakt, pierwszy wdech dziecka jest o wiele bardziej traumatyczny i bolesny dla dziecka niż to kiedy się przechodzi po prostu z tego oddychania łożyskowego do oddychania płucnego, kiedy już przestanie tapem powinna tętnić. I teraz ostatni akapit dotyczący interwencji medycznych. Jeśli cesarskie cięcie będzie konieczne, chcemy zostać o wszystkim dokładnie poinformowani. Jeżeli będzie taka możliwość, chcemy, aby podczas operacji towarzyszył partner. Jeśli stan dziecka będzie na to pozwalał, to on ma kangurować naszą córkę. Zależy nam na jak najszybszej inicjacji, jak najszybszej inicjacji karmienia piersią. Oraz wsparciu w karmieniu naturalnym. W przypadku cesarskiego cięcia chciałabym otrzymać wsparcie doradczyni laktacyjnej. I to jest taki krótki list, który po którego napisaniu poczułam taki, wiecie, spokój. Taki spokój, że o niczym nie zapomnimy. Taki spokój, że zawarłam w tym wszystko, co chciałabym przekazać. A w momencie, kiedy trafimy do szpitala, może być już różnie z kontaktem ze mną, i nie wiem jak to będzie. Dlatego jest to spisane na kartce. Ja mogę ten temat jakby zamknąć, odciąć się i czekać na godzinę zero. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie planu porodu, czy Odnośnie w ogóle porodu i tego, jak się do niego przygotować, to ja was odsyłam do Pauliny, z, która prowadzi profil na Instagramie, na Facebooku i stronę Dobry Poród. I nie jest to tylko Dobry Poród na Islandii. Naprawdę wierzcie mi, że spotkania z nią, mimo że wirtualne, bardzo mi pomogły, bo mogły mi zamienić ten taki niepokój, stres w taką przyjemną nutkę ekscytacji. Nie powiem, że w ogóle się nie stresuję, bo skłamałabym. Ale nie jest to taki wiecie, przejmujący, paraliżujący stres. Jest to bardziej ciekawość. Więc odsyłam Was do Pauli. Zostawię oczywiście linki Wam niżej. Kontaktujcie się z nią. Myślę, że Was pokieruje, jeśli będziecie chcieli wykupić u niej kurs. Oczywiście polecam to szczególnie osobom mieszkającym na Islandii, ponieważ tutaj na wyspie Paulina działa i szczególnie jest w stanie pomóc kobietom, które tutaj przygotowują się do porodu, Polkom. Um, bardzo zazdroszczę kobietom, które um, mieszkają w rejonie stołecznym i mogą um, face to face się z nią spotkać. Um, przyznam, że gdyby nie COVID i gdyby nie odległość, która nas dzieli, ja bym chętnie skorzystała z jej pomocy, um, jakby fizycznej podczas porodu. Um, no ale tutaj musielibyśmy wybierać, czy mój mąż, czy dula. No to wiadomo, że um, tutaj mąż ma pierwszeństwo, i. Musimy sobie jakoś poradzić y, ze zgromadzoną wiedzą, którą nam Paulina przekazała. E, ale ja Wam jeszcze raz serdecznie polecam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, mam nadzieję, że powiedziałam Wam o wszystkim, co zapakowaliśmy e, do torby i e, że e, plan porodu nasz e, komuś się przyda. E, więc ja się dzisiaj z Wami żegnam, już mi zaschł w gardle. I czas na odrobinę relaksu, bo no, jakby czas nas goni.